Witam gorąco w kolejnej odsłonie spotkania z artystką, artystką, która nie po raz pierwszy gości w Galerii YES, Beata Szczepaniak, kłaniam się nisko.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Jedna z osiemdziesięciu kobiet, która postanowiła przyjąć zaproszenie i zaprezentować w ramach wystawy Głos Kobiet dwie swoje prace. Beato, o jakich obiektach mówimy?
Mówimy o płaskorzeźbie KAŻDA INNA oraz o naszyjniku i kolczykach WOMAN POWER. I to jest tak, że płaskorzeźba, można powiedzieć, że była pierwowzorem i inspiracją, znaczy była pierwsza. <laughs> Była pierwsza. Później były, parę lat później, ładnych parę lat później powstał naszyjnik oraz kolczyki. Płaskorzeźba powstała w dwa tysiące trzynastym roku i można powiedzieć, że powstała przypadkowo. Ja będąc jeszcze na studiach odlewałam jakieś tam jabłka i ściągając negatyw z połówki jabłka, w mojemu zdumieniu okazało się, że ma on bardzo kobiece, waginalne kształty. I stwierdziłam, że no muszę coś z tym zrobić, że chcę <laughs> koniecznie zrobić pracę na ten temat. I odlałam kilkanaście takich połówek jabłek z różnych, bardzo różnych jabłek, i mniejszych, i większych. Dlatego też taki przewrotny tytuł KAŻDA INNA, KAŻDA INNA połówka jabłka, ale też KAŻDA INNA kobieta, bo każda z nas jest inna przecież i na swój sposób wyjątkowa. Po paru latach, kiedy zaczęłam robić biżuterię, stwierdziłam, że no nie, że ja muszę jakby uchwycić też w biżuterii ten kształt.
Podejmujesz bardzo odważny temat, powiedziałabym otwarcie, mówisz o bardzo intymnych częściach ciała kobiety, ale w taki sensualny, znamienny dla ciebie sposób. Beata była bohaterką wystawy autorskiej, wystawy, która nosiła nazwę Niekontrolowana rzeźba blisko ciała. Gościła tutaj właśnie w Galerii YES w ubiegłym roku, a dzisiaj jesteś częścią projektu zbiorowego. W której odsłonie czujesz się lepiej albo czym te dwie wersje w zasadzie przedstawiania obiektów dla ciebie się różnią?
Wystawa indywidualna była dla mnie o wiele większym stresem. Pokazywałam sporo swoich prac, to był, były tylko moje prace i jakby spoczywała na, nade mną o wiele większa odpowiedzialność.
Tutaj w wystawie zbiorowej czuję się bardziej komfortowo. Jestem wśród, wśród wielu, jestem jedną z wielu i jednym z wielu głosów kobiecych. Także jedno i drugie doświadczenie jest bardzo fajne i, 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 i bardzo fajnym, ciekawym przeżyciem. Na pewno wystawa indywidualna była dla mnie po prostu bardzo stresująca, ale dużo mi dała i, i, i bardzo się cieszę, że powstała i bardzo dziękuję, że zostałam do niej zaproszona.
My oczywiście w pełni podzielamy tę radość i, i każdy, każdy głos w tym projekcie jest dla nas istotny. Twój głos umiejscowiony został w przestrzeni szepty, bardzo takiej intymnej, powiedziałabym wybitnie osobistej. Dobre miejsce wygospodarowałyśmy dla Twoich prac?
Jak najbardziej. <laughs> Myślę, że, że tak, że te prace pasują do tej części, że są właśnie, tak jak mówiłaś, sensualne, są, e, są zwi- związane też z, z bardzo intymną e, sferą kobiety.
Do zapoznania się z pracami zgromadzonymi w przestrzeni szepty, ale również z pozostałymi obiektami uszeregowanymi w czterech pozostałych przestrzeniach galerii, zapraszam wtedy, kiedy będzie można odwiedzić galerię osobiście. Póki co śledźcie nas na Facebooku, na Instagramie, na naszym YouTubie pod hasłem Polska Sztuka Złotnicza. Nie możemy się doczekać, aż Was ugościmy tutaj osobiście. Póki co pozostajemy w kontakcie online. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.